Siema widzowie. Miałem się nie odzywać, no ale już dobrze. Wyjątkowo zagramy widzowie w Brookhaven. Kurczę, coś tam się spiekło. A w ogóle Dave Reels. Co to jest? Olimpijskie wydarzenie. Obsaj i tor. Mamy i złoto. W ogóle mamy nowy. No i widzę nowy ten. Nie wiem co. Nie, że tutaj mamy nowe aktualizacje. Nie mogę już zrobić. No jak nie zrobiłem, bo nie mam kasy. 100 Robux nie. 100 kasy nie chcę kupywać. Także widzowie, wyjątkowo muszę pójść na serwer publiczny. A ten ci widzę, Roblox dobrze stoi jak ktoś. Roblox top 1. Clash Royale spadł. Tak. Clash Royale spadł na popularności. Kiedyś był bardzo popularny. Może czekaj, kiedy to nie był popularny, chyba w styczniu jak to robiłem. W ogóle mamy kurczę luty tuż. Brawl Stars, jak wiecie, było bardzo popularne od 2017, czekaj, był popularny 2017 do teraz, może do teraz, 2004 chyba do kurczę czerwca. A tutaj przepraszam za to, ale usiadłem w tym napisz w komentarzu. W ogóle teraz jak coś mamy Igrzyska Olimpijskie w prawdziwym życiu. Aha. Ocencie od skali do 10 widzę, czy jeszcze wygracie Robloxa. W ogóle mamy bobsleje, ale bobsleje to później zostajemy na nowym filmiku, który... W ogóle jak coś to wczoraj był update, ale dzisiejszego odcinek jest. No i dobra, jak jest nowy update, to ja tylko tutaj to wyjątkowo rzucam. O tej godzinie wrzucasz? Tu, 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 tu. Wszędzie co ukochane.
Okej, update, widzowie, jak coś mamy. Tutaj się już nie nagrać, ale poza. Ale z tej kuny.